Cześć, ponieważ przyglądam się pewnym tam problemom i temu głównemu problemowi, który mnie dotyka, który sprawia mi wiele bólu emocjonalnego, do tego rozbicia emocjonalnego, rozbicia psychicznego i masę innych problemów z psychiką, które wywołują myśli agresywne, gdzieś cały czas toczę te walki w myślach. To jest główny ten problem, który się dzieje w mojej głowie. Zauważyłem jeszcze jedno, bo miałem dyktafon, ponagrywałem te rozmowy. Mówię, ponagrywam sobie, bo zobaczę i przyjrzę się, co się dzieje. Ale co ciekawe tutaj, bo bardzo tutaj wnikam w moje zachowanie. Dlaczego ja tak uciekam i strasznie mocno wypieram tą rozmowę, chociaż ją nagrałem, nie chcę za nic tego sobie odtworzyć, posłuchać. Bardzo mi ciężko, ja z punktu świadomego to robię, żeby to odsłuchać, bo kiedy na przykład dojdzie do pewnej takiej sytuacji, że na przykład niby coś ktoś do mnie powiedział, ja się wtedy denerwuję, spinam, zamykam się w sobie, jest paraliż. Na przykład teraz jak to wszystko ponagrywałem, chciałem sobie odsłuchać, zobaczyć jak było, no to mam jakieś blokady, takie dość duże blokady, żeby tylko tego nie odsłuchać, żeby tylko tego nie zrobić. Jest mi naprawdę z tym ciężko. Nie wiem dlaczego, co tu jest za mechanizm obronny, że tak mocno się przed tym bronię. Nasuwa mi się pewna hipoteza i pewien mechanizm. Moja matka zawsze też dużo, dużo gadała. Zobaczcie teraz kolejną sprawę. Ja wyrzucam wszystko na YouTube'a, czyli mówię o swoich myślach, emocjach, ogólnie gadam o wszystkim. Ale zderzyć się, skonfrontować się z tym jest mi bardzo ciężko. Matka również tego nigdy nie robiła. Zawsze się broniła przed tym. Potrafiła gadać, gadać o wszystkim dookoła, ale żeby się zderzyć z tym, nigdy tego nie robiła. Być może jest mocne zakorzenienie tego, ale do końca nie wiem, co jest grane i skąd to się bierze. Chciałbym znać świadomość tego, co się dzieje i skąd to się bierze, że jest tak to silnie zakorzenione i co wywołuje takie problemy. Być może już świadomy jestem pewnych tam sytuacji, bo to trzeba wszystko pozbierać, jak to się mówi, dlaczego tak się dzieje, ale żeby wyzdrowieć od tego, nie żeby być tylko świadomym, że taki mechanizm działa tak na człowieka, a nie inaczej. Leki swoją drogą, ale żeby wyzdrowieć od tego, żeby to uzdrowić, to wewnętrzne dziecko uzdrowić. Tu też może w grę wchodzić poczucie niskiej wartości, w ogóle wstyd, uporanie się ze wstydem też jest bardzo ciężkie i to jest właśnie te napięcia całe, jak on na mnie patrzy. To jest przecież okropne. Jeśli ktoś nawet coś do mnie powiedział żartem albo takim ugryźliwym żartem, zaraz cały czuję się zawstydzony, wszyscy na mnie patrzą, co oni robią. Oni powiedzieli, ona powiedziała, on powiedział. Nie, to tak nie może być. I zaraz taka wkrętka emocjonalna się robi. Nie dość, że powstaje złość, do tego czuję się cały zawstydzony, nie wiem, czy w ogóle dobrze to nazywam. Myśli negatywne, myśli agresywne i tu nie mówię o takich złośliwych tekstach, gdzie naprawdę ktoś ci coś dogaduje. Mówię o takich żartach, kiedy jesteś w pracy, jesteś w grupie ludzi, znajomych, kiedy sobie nieraz żartują. Wystarczy, że ktoś coś powie i wtedy zaczyna się cały ten mechanizm wydobywać. No i zaczyna się cała wkrętka emocjonalna. Tak to wygląda. Czekam na uzdrowienie, być może się uda wreszcie w końcu z tego wyjść.
Jeśli wyjdę z tego, nie będę miał paraliżu emocjonalnego i to naprawdę pomoże mi lepiej żyć. Tu chodzi pewnie o niską wartość, o poczucie niskiej wartości. To może mieć też duży wpływ na to wszystko. Świadomie może zdaję sobie z tego sprawę, ale podświadomie jeszcze to wszystko się udziela. Nie jest łatwo, tak wam powiem. Jeśli ja wyjdę z tego i będę uzdrowiony właśnie z tego problemu, no to reszta życia się fajnie już poukłada, nic nie będzie mi dokuczać, będę mógł spokojnie odstawić leki, nie będą już potrzebne, jeśli z tego wyjdę. Bo tak, te leki mi na ten moment pomagają, nie dość, że uspokajają mnie, to jeszcze nie mam poczucia zagrożenia, stanu lękowego, napięcia, także to pomaga. Życzę wam wszystkiego dobrego, zdrowia emocjonalnego i wszystkiego, wszystkiego, co sobie życzycie. Trzymajcie się.